Cześć wszystkim, witam na kanale Krypto Flash. Dzisiaj sobie zrobimy może szybki update. Zobaczymy, co dalej z Bitcoinem, z Dogecoinem, z Ethereum. Jakieś tam coiny zrobię analizy. No i no, na końcu Wam dodam kolejny bonus w robieniu samodzielnych analiz. Dobra, zacznijmy sobie od może Bitcoina. Zobaczmy sobie, jak tam Bicek się zachowuje. <clears throat> Ostatnio mówiłem B T C, dobra. Futures. Dobra, czyli Bitcoin. W sumie dzisiaj mamy dwudziesty drugi. <clears throat> Ja mówiłem, że poprzednio w odcinkach, że poprzednio w tych cyklach też on tak sobie dopiero zaczął rosnąć po dwudziestym. Zobaczcie sobie, po dwudziestym, jeszcze mieliśmy nawet dwudziesty siódmy dołek, dwudziestego siódmego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego i dopiero się zaczęły nam wzrosty. I to też mieliśmy tutaj dwudziestego tego John Bidena, mianowali, mianowanie na prezydenta. I zobaczcie, to była ta świeca tutaj. Nie wiem, czy widać ją. Mała, mała przerwa techniczna. Dobra, i tu widzimy, że mamy dwudziestego mieliśmy, jak był John Biden mianowany, to była ta świeca tutaj, to było dwudziestego. I zobaczcie sobie, po tym dwudziestym jeszcze mieliśmy spadki i dopiero w, w sumie nam się zaczęły te wzrosty około dwudziestego siódmego. Ja nie mówię, że teraz też tak będzie, ale spójrzmy sobie, co my teraz mamy tutaj. <clears throat> Także w sumie mamy, w sumie tutaj nas, nas trzyma, wydaje mi się, że poziomy jeden sześć jeden dziewięć jeden. Yy, tak. Także tutaj nas trzymają te poziomy. <clears throat> Ogólnie o cykliczność to bym się nie przejmował, bo yy, wciąż mamy dalsze wzrosty. To jest tylko kwestia czasu. Mi się wydaje, że jeszcze parę dni yy, i powinniśmy mieć wyszczał tego bitcoina i zaczną nam się wzrosty. Tak jak poprzednio mówiłem, że prawdopodobnie jeśli byśmy mieli zacząć te wzrosty od teraz, no to ja tak myślę, że na stu czterdziestu tysiącach by się nam pokazała jakaś większa taka korekta tutaj.
E, dlaczego tak myślę? sto czterdzieści może, może przelecimy, to może troszeczkę więcej. I to tak może być, że ten marzec, e, przepraszam, luty, marzec i jeszcze kwiecień będzie na zielono i może końcówka kwietnia. Może to się zmieni, bo to, bo to czasami czasowo wychodzi inaczej. A dlaczego tak myślę, że w okolicach stu czterdziestu tysięcy, <clears throat> jak sobie spojrzymy poprzednio i zmierzymy sobie tutaj ten cały spadek, to też nam tak jakoś wychodziło. Zobaczcie sobie perfekcyjnie dwa sześć jeden. I też mieliśmy okolice dwa sześć jeden. No i to gdzieś tak było w kwietniu. Tylko że teraz może troszeczkę ten, ta cykliczność nam się rozjechać. Może to troszeczkę się inaczej mm, yy, rozstrzygnąć i może być tak, że na przykład takiej korekty dużej nie będzie, bo mamy te E T F-y, ale do tego to się przekonamy. Także wydaje mi się, że mamy trzy miesiące na zielono. Nawet jakby nam się tu jakaś korekta pojawiła, to zobaczmy, dokąd byśmy mogli mieć te spadki. Wiem, że, że mówiłem wcześniej o tym gapie, a tego gapu nigdy żeśmy nie... Mm, cena nigdy tego gapu tak jakby nie pokryła w poprzednim cyklu. To nie znaczy, że nie, nie, nie może się tak stać, ale jakbyśmy mieli sobie tutaj na przykład spaść, to też gdzieś tak, jeśli byśmy mieli spaść, to możliwe, że gdzieś tak okolice tutaj tych dołków sobie zobaczmy, tu mieliśmy chyba wolumen nawet. No to ewentualnie dziewięćdziesiąt siedem, sto, jeśli by miał być na przykład jakiś teraz spadek czy dołek. Dobra, i co jeszcze chciałem Wam pokazać? Na przykład jak sobie przejdziemy, to już chyba Wam ostatnio pokazywałem, że, ta, że te czerwone obszary tutaj, te pomarańczowe, zaraz za tym niebieskim, jesteśmy mniej więcej tutaj, więc zobaczcie sobie jeszcze, jakie, jakie wzrosty nas czekają. Dlatego wciąż wierzę, że jesteśmy w hosie. Nawet nie myślę o tym, że, jest, że zaczyna nam się bessa, nawet jakby była jakaś korekta. Taka korekta to jest zdrowa dla rynku. E T F, zobaczmy, zobaczcie sobie, dwudziestego pierwszego mieliśmy wpływy sześćset sześćdziesiąt jeden przecinek dziewięć milionów z BlackRocka. Proszę, tak, BlackRock. Także też ładnie wygląda Crypto Bobo.
W dzisiaj, no w większości na czerwono, ale niektóre coiny na zielono. W tygodniu mieliśmy w sumie na, na zielono w większości Fartcoina, Ray, jakichś takich meme coinów. Ale jeszcze coś chciałem wam pokazać, zobaczyć tego Trump Coina. Co dalej z tym Trump Coinem? On nam zrobił piękne wzrosty. I w sumie zobaczmy. Tam chyba nam z pięć tysięcy zrobił. Jak nie więcej. Wiem, że on chyba był, zaczynała się na niektórych rynkach ta cena od dolara czterdzieści, a jakoś tak, pięć tysięcy, czy nawet więcej. I właśnie co myślę z tym Dogecoinem, że ja myślę, że ten Dogecoin może, może nam też ładne wyniki zrobić. Nie mówię pięć tysięcy, chociaż chciałbym pewnego dnia się obudzić i zobaczyć na swoim wallecie, że mamy wzrosty w okolicach pięciu tysięcy procent. Ale taka ciekawostka, na przykład to mamy dwa tysiące dwudziesty pierwszy i podobna sytuacja. Zobaczcie, też mamy dwudziesty siódmy. Pamiętacie, jak na Bitcoinie pokazywałem? Też dopiero około dwudziestego siódmego, ósmego zaczęły nam się wzrosty na Bitcoinie i na tym Doge'u, zobaczcie, też nam się zaczęły wzrosty dopiero około dwudziestego ósmego, tak, ta świeca nam się pokazała dwudziestego ósmego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Mieliśmy wielki wzrost, wielki wzrost, e, możemy sobie zmierzyć, jaki ten wzrost był. Ach, nawet nie sięgnę. Możemy sobie sprawdzić. Ten wzrost w sumie mieliśmy, zobaczcie sobie, tysiąc sto pięćdziesiąt trzy procent. Cena potem spadła. Znowu mieliśmy wzrost do A T H. Znowu spadek. To mieliśmy jakoś tak luty, dosyć szybko to się wydarzyło, żeby potem luty, marzec i w sumie do kwietnia i w kwietniu, w połowie kwietnia cena nam zaczęła rosnąć i mieliśmy kolejny, kolejne wzrosty. Zobaczcie sobie, kolejne wzrosty i te kolejne wzrosty, jeśli byśmy złapali sobie ten dołek, proszę, kolejne trzysta sześćdziesiąt cztery procent. Czyli w sumie co, tysiąc czterysta przypuśćmy, czy tysiąc czterysta procent. Więc co by się teraz mogło wydarzyć? Wygląda podobnie, cena też sobie tak spada. <clears throat> Jakbyśmy sobie zrobili tutaj tą tendencję, Zobaczmy jeszcze raz tą strukturę. <clears throat> No ja bym powiedział, że podobnie wygląda. Też ta cena się tak ślimaczyła. I jakbyśmy mieli teraz podobnie zrobić, przypuśćmy, od, to, od, od tej ceny tysiąc, tysiąc sto, dobra, tysiąc liczmy. Przypuśćmy tysiąc, tysiąc procent, to byśmy byli około czterech, czterech dolarów. E, wszystko możliwe. <clears throat> Zobaczymy. E, dlaczego tak myślę, że ten Dogecoin będzie pompowany? Nie dość, że jest na oficjalnej stronie z U S A na governmencie, także przez to, że Elon Musk, można powiedzieć, współpracuje z Trumpem, nawet Elon Musk ostatnio na mianowaniu Trumpa na prezydenta wspominał, nie powiedział Dogecoin, ale powiedział Doge to the, Doge to Mars, także w sumie widać, że próbuje nakręcić ten rynek. Zobaczcie sobie, żeby nie było na Wikipedii, jestem na Department of Government Efficiency i możemy sobie zobaczyć, że ten Dogecoin jest tutaj. Na Wikipedii jest Elon Musk tak samo. Także to nie jest tylko tak, że na Twitterze ktoś tego posta wrzucił. Shiba Inu też tutaj jest. Także ja wierzę w tego Doge'a. E, oczywiście nie zachęcam do kupowania. To jest tylko mm, moje przemyślenie, także zobaczymy, co z tym będzie. Co, dobra, przejdźmy sobie, może zobaczmy, jak będzie wyglądał E T H. Jak tam E T H dzisiaj? Ostatnio wam chyba pokazywałem z tymi, z tą siatką cenową, jak zrobić. Tutaj z tymi tendencjami oczywiście. E, też pokazywałem wolumeny, jak te wolumeny w sumie działają, jak, jak się zachowują, jak cena się zachowuje, jak grać pod te wolumeny, tak jak na przykład tutaj widzimy. Em, tą strefę mówiłem, że przedłużamy tą strefę, jeśli nie zamykają się. Dobra. Dobra, to dzisiaj może Wam pokażę. Hmm. Na końcu oczywiście pokażę Wam, jak może używać takich analiz, jak używać te wszystkie. Tam dodam jeszcze świece przy następnych odcinkach, ale mogę na przykład Wam pokazać, jak mniej więcej robię Mm, odmierzam sobie zero i pół i zero przecinek sześćdziesiąt jeden procent z Fibonacci na przykład. Przypuśćmy coś takiego jak tutaj. Ja sobie ustawiam, na przykład biorę tak, używam te, tego tutaj narzędzia F I B, Fibonacci. E, klikam sobie tutaj na ten setting. Jeszcze raz. Klikam sobie na ten setting i zaznaczam sobie, mam jedno ustawione, także odznaczam sobie te wszystkie jeden przecinek sześć, tylko zostawiam sobie zero i pół i zero przecinek sześćdziesiąt jeden. I ja już tutaj mam zasejwowane. Zobaczcie tutaj. Zobaczcie sobie, jak pięknie cena sięga. zero przecinek sześćdziesiąt jeden to jest taki najsilniejszy poziom, e, gdzie cena często zawraca, więc nawet jeśli byście szukali shorta na przykład, e, jakichś spadków, to na przykład jest, można sobie zaznaczyć w ten sposób. Do tego można sobie zrobić, to pokażę Wam w następnych odcinkach, jak sprawdzać, jak mierzyć korekty. E, do tego sobie zrobić korektę i na przykład zobaczyć, czy nam ta korekta wypada na jeden sześć jeden, jeden dziewięć jeden. E, na razie sobie po-, pobawcie się z tym właśnie z Fibonacci, z tym zero sześćdziesiąt jeden, zero dziewięćdziesiąt jeden, czyli przypuśćmy, bierzemy z góry, mierzymy sobie, jeśli mamy sp-, spadek na przykład, to mierzymy z góry, jeszcze raz, z góry w dół i kolejne zero sześćdziesiąt jeden. Jeśli mamy wzrosty, tak jak tutaj na przykład, to bierzemy sobie, mierzymy, czasami, czasami biorę tu stąd, ale najlepiej z dołu i w górę. Proszę. Dobrze zmierzyłem? Nie, bo mamy tutaj ten spadek. Tak. No i, i cena nam tutaj wypada. Jeśli bym wziął sobie ten dołek w sumie, no to można powiedzieć prawie na sześćdziesiąt, zero sześćdziesiąt jeden. Może usunę tę, y, tą siatkę cenową, żebyście lepiej widzieli. O, dobra, teraz lepiej widać. Więc w sumie i do tego jeszcze jakbyśmy sobie na przykład zmierzyli tutaj korektę, gdzie by ta korekta nam wypadała, jeśli byśmy sobie wzięli to, ja tutaj też mam ustawione pod jeden sześć jeden.
korektę, także zależy od sytuacji, a to nam wychodzi okolice jeden dziewięć jeden jeden sześć jeden, taki mocny, mocny poziom na wzrosty. Proszę. No i tutaj oczywiście do tego dochodzą tendencje. Patrzę, czy ta tendencja wybita, czy cena zresetowała. Do tego jest M A dwieście, wolumeny. W sumie mamy tutaj mocny wolumen. Ja mówię, że tą strefę wdrażamy perfekcyjnie by było na przykład, gdyby cena sobie dotknęła tego wolumena, wybiła tę tendencję i wtedy bym szukał longa. Ale ogólnie Ethereum, co z Ethereum, ale myślę, że Ethereum wygląda bardzo ładnie. Jakbyśmy sobie zmierzyli ten poziom teraz, dokąd by to Ethereum mogło dojść, to ja tak myślę, że tu gdzieś pięć, pięć dwieście, ale powiedziałbym cztery osiemset, cztery osiemset tutaj, gdzieś tu bym szukał. Ja, ja na pewno będę gdzieś tutaj po prostu szukał jakiegoś, brał coś z rynku, bo wydaje mi się, że to będą bardzo ładny wzrost, ale ogólnie wydaje mi się, że to wyżej poleci. <clears throat> Następny poziom mocny taki będzie sześćset. Dobra, jeśli Wam się podobał ten odcinek, to oczywiście zostawcie suba i lajka. E, dzięki temu będę nakręcał kolejne odcinki, ale jak macie ochotę, żebym, nie wiem, jakąś analizę zrobił jakiegoś coina, którego macie, czy coś, to napiszcie w komentarzu. Jak chcecie, to możecie, nie wiem, screenshoty wrzucać i mogę Wam sprawdzać na przykład, czy, czy dobrze robicie te wykresy, czy, czy dobrze Wam idzie, jak może coś nie wiecie, czy coś takiego, no to piszcie. Także na razie dziękuję, no i do zobaczenia do przyszłego odcinka.